Wymień trzech Niemców, którzy grają w klubie hiszpańskim. Yy, dobra, no to zacznijmy sobie od Realu Madryt i obrońcy Realu Madryt. Jest to nie Alphonso Davies, tylko... No jak się ten drugi kurwa nazywa z Bayernu, co przeszedł? Zawsze ich mylę. No jak się nazywa? Jak się nazywa? Alaba, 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 Alaba. Oprócz tego idźmy dalej. Mamy Barcelonę, mamy bramkarza, oczywiście pana Ter Stegena. I trzeciego... I trzeciego mamy... Tam jest czat, nie patrzę. <laughs> Dajcie się zastanowić, kurwa. Dajcie mi się zastanowić. <laughs> Nie mam pojęcia. Czekaj, no bo się śmieję. No bo się śmieję. Czy ja nie wymieniłem kogoś oczywistego?